Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Ja kupiłem dzisiaj Magdalenie takie oto krzesełko. Nowiutkie. siedemdziesiąt pięć dolka. Teraz sobie może wygodnie siupnąć i, i się przemieszczać. Nie musi chodzić po chałupce, nie? Zawsze to jakoś wygoda jest większa. To tyle. No dzień dobry, dzień dobry, kochani. Ja tutaj właśnie robię kawkę dla sobie i dla Madzi herbatkę tutaj zrobiłem. Tajską. Ta herbata jest bardzo dobra z mleczkiem. Także Magda pije ją z mlekiem. Ja zresztą w sumie też, ale rzadko. Wolę pić kawę. Z mlekiem ma ona bardzo fajny kolor. No ja właśnie jadę teraz kupić udka, bo dzisiaj na obiad będą pałki w piekarniku. Do tego ziemniaczek pieczony. Taki mam plan. Muszę ponadto dzisiejsze załatwić jakąś panią do posprzątania tamtego nowego domu. Bo już trzeba się przenieść. A chcę, żeby było po prostu wszystko sprzątnięte, tylko poukładać rzeczy do szafy i tak dalej. Żeby tam już nie sprzątać, tylko na gotowe. Także dzisiaj trochę będzie do roboty. Mam nadzieję, że wszystko się dzisiaj mi uda. Ładne palmy. Czyż nie? I chmurki. Dobra, to na tyle. No ja właśnie tutaj przyszłem, przyszedłem kupić sobie koszyk, bo już będziemy się dzisiaj pakować. Także Madzia mówi, idź kup kosz, jeszcze jeden, bo, bo jest taka potrzeba, nie? I sobie tu rzeczy kuchenne powsadzamy i będziemy mogli wygodnie przenosić graty. No ogólnie coś dzisiaj troszkę ma tak puściej, zawsze ma większy wybór. Fajny wazonik. No, taki koszyczek za osiem dolka kupiłem. Taki większy z uszkami piętnaście. Ten trzynaście. Aż się o ten kosz walnę. I to takie ma różne.
To krzesełka są ciekawe. Dobra. Biorę koszyk i idę. Okun, ciuran. O, trzepaczka. Foteliki są fajne.
And next room is here.
No ja tu kupiłem kosmetyki dla dziewczyny, żeby miała czym sprzątać dzisiaj. Także oprowadzam ją, co ma sprzątnąć.
And same, everything the same, honey.
Mam nadzieję, że już tu zrobili. Widzę, że przetarli.
Yeah. Good boy. <laughs> And here.
Dobra.
Next room.
Wow!
Yeah. And here you have air condition and fresh.
Wow!
And bathroom.
Nie włączyło. Czemu? O.
Yeah. You like? Uh, Gdzie tu jest, kurwa, tutaj widziałem ten pajęczynę. A, honey. You starting? You starting to work on this one.
Yeah.
You starting from here.
Okay.
And you looking this one to here.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Yeah.
Oh.
Yeah. Hey.
You know.
No.
Yeah. This one is the room. Every room has air conditioning, close. Oops.
Wow. Pająki tu zamieszkały. Brama zamknięta. Nawiało liści.
Good. I come up on here and show you. Um,
Tak, krzyczy w szoku.
Co my to wyłącz to?
You not pay electric. You not pay electric. Not electric. It's come from here. On day,
O, to jest od tego.
on night, open and this was late.
Tym się włącza.
Mm.
No?
Mm, no.
Yeah.
Oh.
<laughs>
Ale się nie zamknęło.
Hey.
Electric. Yeah.
À, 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 à,
Uh, yeah. Dinner? Yeah. Here, water, every. Yeah, bowl, side and kitchen.
Mm.
Clean.
Ngoài
Yeah.
A, zamyka się. O, wody nawet są świeże. A tu wszystko clean. E T phone home.
O, look, you have this one here. Idziemy pokazać teraz chemię pani. Come on, honey, I show you.
Man.
Look, honey. Here you have everything what you need to clean this, uh, this home.
Mm, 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 mm.
Yeah? Is okay? You need more?
Mm.
More or no? Is okay?
No, uh, chẳng
This is mop. You have.
មក
Yeah.
A chyba miotu jeszcze nie ma, widzę.
Jest na zewnątrz pokazałem.
Tak?
Yeah.
នៅមួយទៀតនេះណានេះ
A. To ona ci tu kurwa pozamiata człowieku, wszystko będziesz miał.
No.
No już patrzyła na te krawężniki, kurwa.
Hmm.
Palcem brała, czy krawężniki też by były. Ja?
Nie to się gasiło.
You one. You one. Come on, come on. A do toalety potrzebuję coś, szczotkę jakąś.
A.
Nie ma.
Kurde.
Honey, tomorrow.
នៅ អ Tomorrow បូតិចមាន ទិញមួយ Tomorrow
Tomorrow. Yeah. Yeah. Tomorrow. What is better for you? Here or second crown? To dieting.
Tomorrow clean.
Yeah. You? Yes.
They off, okay?
You come alone? Here? You know this way to driving? Or you better for you uh, Sok Sam Krom?
Sky.
It's better for you Sok Sam Krom?
No ja właśnie jestem, kochani, w domku. Byłem w aptece, kupiłem Magdy cztery paczki zastrzyków. Także już mnie chciała nakręcić. Chyba zapomniała, że wcześniej kupowałem i wiem, po ile kosztuje. Chciała ode mnie dziewięćdziesiąt pięć dolarów, a ja mówię, no, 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 przecież to kosztuje sześćdziesiąt cztery dolary. No, aha, aha, sorki. I tak też, zawsze tu trzeba się pilnować. szesnaście dolarów jedno opakowanie. No. Ale tu ciemno i chłodno. Czuję się teraz w tych brylach jak Terminator osiemnaście. No proszę zobaczyć, kochani, co ja robię dzisiaj na obiadek. A właściwie już bardziej na podwieczorek, nie miałem czasu szybciej. Ziemniaki z cebulą, pieprz, majeranek i sól. I to będę piekł w piekarniku. sto osiemdziesiąt stopni, około godziny. I do tego pałki. Pały od kurczaka. No i tutaj gotuję buraki dwa. To sobie potrę w końcu. Już się stęskniłem za takim naszym jedzonkiem. Buraczki potrę, przyprawię i będzie pikomdelum, no nie, Madziu? No.
Ano.
Madziu, Madzie nie pokażę, bo jest troszkę nieuczesana i niewymalowana, chora. No. To tyle. To życzę Wam smacznego. Możecie sobie zrobić takie ziemniaczki, bardzo Wam gorąco polecam. Pyszolka normalna.
A nie będziesz ich piec w, piek w piekarniku, tylko w piecu. To jest różnica.
Eh, no w piecu, no w piecu. Będę piekł w piecu, tak. I kurczaka też będę piekł w piecu. sto osiemdziesiąt stopni, około, no godzina tak mniej więcej. Czyli życzę Wam, kochani, smacznego. No, właśnie tam jedzenie się piecze. A, ta lala. Żeby będziemy jedli. Także piec działa, nie zalało go.
No także dzisiaj, kochani, wrzucę swój pierwszy film po chyba trzech dniach nieobecności na kanale. No niestety nie miałem czasu, wiecie jaka jest sytuacja. Po prostu nie miałem głowy, żeby cokolwiek nakręcać. Także proszę zobaczyć, jak tam piękne, fajne słoneczko, chmurki. Także dziękuję za oglądanie. Kto tam jeszcze nie dał sub, suba, subskrypcji, dzwoneczka i tak dalej, to proszę tam sobie wciskać. Będę bardzo wdzięczny. No to w sumie dzisiaj to już będzie chyba wszystko. Na koniec jeszcze tylko dogram y, obiadek, jaki dzisiaj zrobiłem. W sumie tak naprawdę to podwieczorek, bo też byłem na tym, na nowej chacie tam z dziewczyną, sprzątaczką, musiałem jej tam tłumaczyć, tak dalej, czekać na nią. Aj no. Bo ona dopiero o szesnastej pracę dzisiaj kończyła, a jutro ma wolne, także jutro już o siódmej rano muszę jechać i jej tam otworzyć i ona mi tam ładnie wszystko posprząta. No tam też ładne niebo. Także Magdalena nie będzie już musiała się o nic martwić. Jut- I pojutrze chyba, dzisiaj się będę pakował, pojutrze powciskam graty w różne pudła, nie pudła, co tam będę miał. Pojadę po jakiś transport, no i jutro będziemy się już ewakuować. Tak chcę zrobić, że jutro wywiozę te wszystkie rzeczy, graty z domu, a następnego dnia po prostu zapakuję piece, lodówki, mieszadło i na nową chatę. Także będę się przeprowadzał na dwa razy. O, piecyk ładnie chodzi, temperatura ładnie chodzi. Tak, się grzeje. Także jeszcze zobaczycie finał mojego jedzenia. Póki co zapraszam na mój kanał. No a tak właśnie wygląda podane jedzenie już upieczone. Mam nadzieję, że kurczak jest dosyć dobrze wypieczony. Jakby co, to jeszcze się włoży. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.